Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 7 maja 2024 roku. No i co, Gwiezdne Wojny nadal w sklepie. Wielki Kurczak to samo, powróciła Futurama. Zestaw FNCS-owy nadal w sklepie. Zestaw Ptaki z jednej paki to samo. Pepper Thorne za 1200. Orbitalny porywacz za 1000. Luz za 500. Deo za 1500. Gwiezdny ścigacz za 800. Oldschoolowy za 500. Lawendra za 1200. Miodna tancerka za 1200. Móżdżak za 1200. Renegat z mroku za 1500. Terra za 1200. Bojownik za 800. Ząbkowany szatkownik za 800 i te kilofy powróciły po prawie 1400 dniach, także mega rzadki powrót. Tek za 1200. I mamy nową emotkę, czyli stylowe kroki za 500. Tak się tutaj prezentuje. Kreszowy komando za 1500. Zabójcze obciążenie za 500. Sprężynowiec za 500. Farmer Stal za 1200. Pomruk za 1500. Królisia za 1500. Zestawy Lego nadal w sklepie. Pakiet zadaniowy Super Seusza to samo. Dopalacz Synthwave nadal w sklepie. Szybkość samemu to samo. Koło turbina nadal w sklepie. Centio to samo. Itemy Billie Eilish nadal w sklepie. Ścieżki emowe to samo. Zakładka sprzęt na festiwal została z jakiegoś powodu usunięta. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub z łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.